Siemano ekipo, witam was serdecznie, słuchajcie. Jestem świeżo po testach Mountain Dew i ja czuję niedosyt. Czuję niedosyt smaku, a jako że przed chwilą mieliśmy Monstera Ultra Blue Hawaiian, nie wiem w sumie, kiedy ja też to wstawię, ale mieliśmy przed chwilą Monstera Ultra Blue Hawaiian, to dlaczego by nie spróbować Hawaiian Punch Fruit Juicy Red, oczywiście czerwony Blue Hawaiian, tak cymbale. Czerwony Hawaiian Punch w puszce, o którym ja w życiu nie słyszałem, żeby po prostu Hawaiian Punch wyszedł z takimi napojami w puszkach. No nie słyszałem o tym. I od czego ja tutaj mam bambusa, co nie? Który wysłał mi to i powiedział: stary, weź kurde to spróbuj i oceń, czy będzie to dobre. I to już troszeczkę odstało, ale nic się nie dzieje. Po prostu ja chcę w końcu się tym zająć na poważnie. Hawaiian Punch Fruit Juicy Red Natural and Artificial Fruit Flavor Juice Drink, Excellent source of vitamin C. Cukru 16 gramów. Ja pierdzielę, co? To co oni kurde dodawali te? Tak, jest sukraloza, dobra. Czyli to musi być jakaś nowa receptura albo coś takiego. Puszencja jak najbardziej jest w designie etykiet od Hawaiian Puncha, bo wiecie, Hawaiian Punch zawsze wychodził w tych 5-litrowych butlach. Wiecie, kurde, możecie to wlewać, ogólnie ci wszyscy bartenderzy i tak dalej, goście robiący drinki, okej? Zawsze kupowali, amerykańscy oczywiście, zawsze kupowali do swoich abstrakcji Hawaiian Punche, właśnie w tych wielkich 5-litrowych butelkach. No i ja zawsze się tak zastanawiałem, na przykład jak patrzę na taki niebieski Hawaiian Punch, który jeżeli ma ten sam smak co Ultra Blue Hawaiian, no to kurde, może być naprawdę spoko. Czy nawet na ten czerwony, ja tam widziałem też zielony, żółty, no to, barwników tam na pewno kurde nie żałowali, ale wiecie, jak tak patrzyłem na to, to ja się tak zastanawiałem, kurde, to musi być naprawdę spoko. To musi być bomba cukrowa, ale musi być na pewno spoko. No i tak koniec końców, tak wiecie, no tak patrzyłem na te filmiki, tak rozmarzałem się, otwieram pakę, a tu proszę, Hawaiian Punch Fruit Juicy Red. Fruit Red Juicy? Nie, Fruit Juicy Red. Jaki jest profil smakowy? Jabłko, ananas, marakuja oraz pomarańcza. Dobrze. A, jeszcze mamy morele, papaję i guawę.
Czyli naprawdę Hawaiian Punch. To jest chyba ten najbardziej rozpowszechniony, taki najbardziej oryginalny. Wiem, że jest jeszcze ten niebieski i tak dalej, ale ten czerwony jest chyba taki najbardziej po prostu no rozpoznawalnym. Okej, no nazywajmy rzeczy po imieniu. Najbardziej rozpoznawalnym, tak samo jak klasyczny limonkowo-cytrynowy Mountain Dew. Napój z całej tej serii. I co? Woda, jest syrop glukozowo-fruktozowy, jak żeby nie inaczej. And less than 2% of concentrated juice. Wcześniej przeze mnie wymieniane jabłko. O, clarified pineapple, passion fruit and orange. Czyli dobra, mamy jabłko, mamy właśnie tego ananasa, marakuję i pomarańcze i puree z owoców z moreli, z papai i guawy. Kwas askorbinowy, czyli witamina C. Kwas cytrynowy, naturalne i sztuczne aromaty, pektyny, guma arabska, guma estrowa, Red 40, Blue 1, sukraloza, sorbinian potasu i... O kurde, nie będę tego czytał. Ale mamy tutaj bardzo dużo witaminy C, co nie, moi drodzy, aż 30% dziennego zapotrzebowania. Nie, ale przyznaję, że jeżeli taka ilość cukru jest tutaj, to jest jednak no, dobrze. A potem patrzysz na skład i widzisz te stabilizatory wszystkie i tak dalej. O kurde, w dupę. Oj, jeszcze sukralozę! Oj, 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 w ogóle kurde ten! 60 kilokalorii, żadnych tłuszczów, 150 mg sodu, 16 gramów węglowodanów, wszystkich cukrów 16 gramów, a 15 gramów dodanych. Żadnego białka i 27 mg witaminy C. Czyli 30% dziennego zapotrzebowania. A powinno być 100%. Jeżeli jest tutaj excellent source of vitamin C. No ale no dobra, no może będzie w smaku lepiej aniżeli w składzie. No bo zawsze tak jest, że jak patrzysz na te wszelkiego rodzaju amerykańskie napoje, nie mówię energetyczne, bo one ostatnimi czasy naprawdę są godne polecenia. Jeżeli chodzi o taki zamiennik, czy to kawy, czy to ogólnie napojów klasycznych, to o wiele lepiej jest według mnie sięgnąć po amerykańskie napoje energetyczne, aniżeli te klasyczne, wiecie. Te koncerny energetyczne zaczynają po prostu no, coraz bardziej dostosowywać się do tych standardów, jak być zdrowymi. Mniej więcej. Ale pamiętajmy, że też mają w sobie bardzo dużo kofeiny.
Ło, kurde, ty, to jest zapach tropików, jaki najbardziej lubię. W sumie najbardziej mi tutaj pachnie taką pomarańczą i właśnie takimi owocami tropikalnymi. Różnymi, po prostu różnymi. Nie chcę mówić jakimi konkretnie, ale najbardziej to właśnie mi tu pachnie taką pomarańczą, taką wyjętą z tych napojów typu Caprio. Dobra, kolorystycznie. Jakie tu mamy jeszcze raz barwniki? Red 40, Blue 1, czyli co, fioletowy kolor jak ten poprzedni, bo mieliśmy tamto kombo również. To jest niegazowane! O kurde, ty, dobra, no to... To jest jednak Hawaiian Punch w puszce. Przelali z tej butli w wielkiej 5-litrowej do puchy, wstawili do sklepu. Niech się dzieciaki cieszą, co nie? Jest jak najbardziej taki mega czerwony kolor, mógłbym nawet powiedzieć, że neonowy. To jest właśnie najgorszy sort napojów, jeżeli chodzi o te napoje barwione sztucznymi barwnikami. Bo jeżeli chodzi o na przykład te barwione sokiem z czarnej marchwi, koncentratem soku z czarnej marchwi, czy nawet właściwie można powiedzieć, no, azorubiną? Nie, to nie była azorubina, to było coś innego. Ale tym jeszcze też naturalnym barwnikiem, który, no nie będę mówił z czego jest. Dobra, spróbujmy tego. Po prostu spróbujmy tego. Po zapachu jestem naprawdę wysoce nastawiony. Po tym, co dało nam to, wstawię te odcinki po sobie, wiecie, żeby nie było, że wiecie, kurde, najpierw to, a potem przerwa, przerwa, przerwa i dopiero to, a potem pokazuję to i potem będziecie mi mówili, że ale to było testowane miesiąc temu, kuźwa, co ty nam sugerujesz? No to dlatego lepiej dzień po dniu to wstawić. Sprawdźmy, czy będzie to jak najbardziej... Ty, w sumie jak tak skręca, tak chcę, żebym, kurde, pokazywał ten napój moja kamera. Sprawdźmy po prostu, czy jest dobry. Okej. Dobra.
Dobrze. Jest to jak najbardziej Hawaiian Punch. Jest to jak najbardziej hawajski poncz. Jest to jak najbardziej taki poncz, który można pić na co dzień. Nie patrząc na to, że tutaj mamy tak... Jakby to przyszło do Polski, to zapewniam was, żeby to było w innym składzie, aniżeli to, co tutaj jest. Wiecie, mniej postawione na barwniki takie, a bardziej postawione na naturalniejsze, bardziej by tu było postawione na sok, patrząc na to, że jeszcze wypieprzony by został syrop glukozowo-fruktozowy, to jeszcze dopieprzony by został cukier klasyczny, może glukoza, coś w ten deseń. I na pewno by tu nie dali 2% soków i pulp z owoców. Po prostu by to było według mnie lepsze, patrząc na to, co zrobili z Sparkiem Mountain Dew. Jak mówiłem, smakowo jest petarda. Po prostu jest petarda. Chociaż, że kurde, mogłoby być to intensywniejsze, mogłoby być to bardziej takie... Tutaj jest też taka kwaskowata nuta, jakby kurde, naprawdę ta pomarańcza była tutaj naturalniejsza. Po prostu takie pomarańcza wchodząca w napojowatość, ale pozostająca w naturze. Tak bym mógł to powiedzieć. Co jeszcze z takich smaków tutaj czuję? Na pewno ja tutaj czuję ananas i... A, marakuję. Ale czy marakuję? Nie no, w sumie to jest taki typowy punch, tylko że tropikalny punch, tylko bez mango. Tak czuję guawę, jak najbardziej. W sumie to nawet guawa naprawdę jest wyczuwalna sporo obok tej pomarańczy i marakui. Jest tutaj jak najbardziej ananas. Reszty, czyli wiecie, mamy tutaj papaję, mamy tutaj morele, ale kuźwa, no jabłko to jest oczywiście dopełniacz, to ja nie zwracam na to uwagi nadmiernej, ale powiem wam, że kurde, jak tak patrzę na to z perspektywy, że wiecie, jeszcze papaja, musiałbym kupić sobie Monstera Rio Punch i dopiero wtedy zadecydować, czy aby na pewno jest tutaj tak bardzo papajowy smak, nie papajowaty, papajowy smak, że no czy jest tutaj po prostu ten smak. Tak, ogólnie jest to jak najbardziej dobry napój, chociaż mało intensywny i troszeczkę za bardzo kwaskowaty. No i no co, no według mnie to by było na tyle, no kurczę. Jeżeli wybraliście ten napój, to przygotujcie się na takie lekkie uderzenie pomarańczy z tropikalnymi smakami oprócz mango. Takim typowym tropikalnym ponczem. Czyli wiecie, marakuja, ananas i guawa. Papai jako takiej ja tu nie czuję. Chyba że jest tutaj zawarta i ja bym musiał naprawdę kupić sobie Rio Puncha i dopiero to zweryfikować.
No i widzimy się następnym razem przy okazji już energetycznych nowości. No mam nadzieję, że kurde coś takiego potężnego zostanie nam dane, chociaż, że kurde, no wiecie co, tak <laughs> naszykowałem na te po dwóch napojach klasycznych takiego jednego napoja energetycznego, który kurde już można powiedzieć, że to jest jakiś taki recykling, ale jednak nie. I no spoilerów, widzimy się jutro.